Niedziela, Dzień Pański. Dla wielu z nas, dla wielu z Was dzień pewnie bardzo trudny, bo chociażbyście bardzo pewnie chcieli pójść na Eucharystię i przyjąć Jezusa w Komunii Świętej, tak fizycznie to będzie to bardzo trudne, a wręcz pewnie niemożliwe, bo na mszy świętej może być tylko pięć osób, więc będzie to bardzo trudne. Zachęcam Was do tego, żeby uczestniczyć w transmisji niedzielnej mszy świętej na profilach, na stronach parafii, na Facebooku są bardzo często te transmisje. W telewizji też możecie znaleźć takie transmisje i, i wtedy łączyć się właśnie z Eucharystią, przyjąć Komunię Świętą w sposób duchowy. Kolejny też dzień naszych wojskowych rekolekcji szkolnych, skierowanych głównie do młodzieży. I ja bym chciał dzisiaj bardzo mocno odnieść się do Słowa Bożego. Słowo Boże jest zawsze taką rzeczywistością, która tłumaczy nam nasze życie, kontekst, w którym żyjemy. Słowo Boże, jak mówi często biskup Ryś, czyta nasze życie takim, jakie, jakie ono jest. Dziś jest fantastyczna Ewangelia z, od świętego Jana, Ewangelia o wskrzeszeniu Łazarza. I cały ten kontekst, który tam się pojawia, te, te rozmowy Jezusa z Żydami, z apostołami, to co się dzieje przed, zanim Jezus już do tej Betanii tam dotrze, to, to, to w ogóle jest, jest kapitalna, kapitalna historia, ponieważ ona pokazuje nam, że Jezus wykorzystuje, czy może to wykorzystuje jest złe słowo, ale Jezus jakby w tych wydarzeniach, które się dzieją w życiu Marty, Marii, Łazarza, jakby wprowadza taką rzeczywistość nadprzyrodzoną. Ta, ta, ta rzeczywistość śmierci kogoś bliskiego, która jest taka dosyć no, naturalna, bo, bo to się często pojawia. Ona jest przez Jezusa komentowana i Jezus mówi, że to wszystko się dzieje, aby, aby się objawiła chwała Boża.
Bardzo często na Facebooku widzę, jak, jak ludzie piszą o tym, że, że to, co się dzieje, ta, ta cała pandemia, to, to jest jakaś kara za grzechy. Niektórzy odwołują to też do, do biblijnego potopu ze Starego Testamentu, ale mnie bardzo mocno dotyka to, że, Jezu, że Pan Bóg w Starym Testamencie powiedział po potopie, że już więcej takiego czegoś nie będzie, że, że to jest, to było jednorazowe wydarzenie, że nie ma, nie ma powrotu. I to, że jest ta pandemia, to jest pewnie wynik błędów, grzechów ludzkich, jakichś zaniedbań. Nie wiemy do końca, co się wydarzyło, jak się wydarzyło. Są różne spekulacje, domysły, co się mogło stać. Ale na pewno Pan Bóg chce wykorzystać ten czas, czy, czy chce da, dać nam szansę na to, żebyśmy gdzieś tam my sami dobrze wykorzystali ten czas. I ja mieszkam w Mławie i, i w centrum, w centrum Mławy i widzę przez okna, czasami też jak, jak wychodzę do kościoła, jak to centrum opustoszało, jak, jak bardzo, bardzo mało jest ludzi, pojedyncze osoby, park, place zabaw, to wszystko jest puste, tam, tam nie ma teraz ludzi. I to znowu jest takie bliskie tej, tej scenie właśnie z dzisiejszej Ewangelii, że, że wszystko umarło. Tak zewnętrznie wszystko umarło. Ale zobaczcie, to, że coś na zewnątrz umiera, że zaczyna brakować jakichś znaków, że zaczyna brakować tego, co jest takie dla nas oczywiste, zaczyna brakować takich schematów, do których my się przyzwyczailiśmy. To jest przestrzeń, która otwiera nas na coś nowego. To, to jest przestrzeń, w której my możemy znaleźć nowe drogi. Tak jak gdzieś tam są wydeptane w śniegu gdzieś ścieżki i, i śnieg w nocy na przykład je zasypuje, to, to, to musimy później te ścieżki wydeptywać na nowo. I może ten czas, gdzie, gdzie tak zewnętrznie różne rzeczy umierają, gdzie, gdzie zewnętrznie na przykład, no nie wiem, chociażby jakieś relacje takie face to face, które zawsze mieliśmy, nagle nie mogą się dokonywać, to może właśnie to jest czas, żeby, żeby schodzić w głąb, żeby, żeby szukać właśnie innych, innych takich schematów, powiedzmy, czy, czy, czy innych, innych dróg. Chodzi o to, żeby właśnie zapraszając Jezusa też przez Słowo Boże, przez modlitwę osobistą, żeby próbować jakoś te ścieżki swojego życia przedeptywać na nowo z Nim, weryfikować te, te, te ścieżki życia i, i sprawiać, żeby nawet jak zewnętrznie wiele rzeczy umiera, wiele rzeczy nie może mieć miejsca tak jak do tej pory, to żeby, żeby zapraszać Jezusa, żeby On, On to wskrzeszał, przywracał to do życia i, i dawał nam właśnie nową jakość. I może takie, takie pytanie do refleksji, do zastanowienia się właśnie, co najbardziej w tobie umiera w tym czasie, kiedy jesteś w domu, kiedy nie możesz wychodzić, nie możesz się spotykać, nie możesz być z ludźmi tak jak do tej pory. Czego ci najbardziej brakuje? Co, co najbardziej jakoś w tobie umiera? Zobacz, co to jest, poprzyglądaj się temu. Zobacz, jakie emocje ci towarzyszą w związku z tym, że, że tego nie ma, że jest brak. Może, może popatrz, jaka potrzeba stała za tą rzeczą, której ci brakuje teraz i zapytaj siebie, jak możesz inaczej zaspokoić tę potrzebę, która stała za tą rzeczą, tak żeby, żeby ten brak wypełnić. Ale rób to wszystko też właśnie w kontekście swojej relacji z Jezusem, w kontekście swojego życia duchowego, żeby, żeby jakby On był przy tym, był, kiedy ty patrzysz na to, co umiera, co się z tobą dzieje wtedy i żeby On był przy tym i podpowiadał ci, co zrobić, żeby właśnie pójść w taką, w taką inną stronę, taką, która będzie zaspokajała, będzie dawała życie. To myślę, że tyle. Życzę Wam dobrej niedzieli. Odpoczywajcie, nabierajcie sił, budujcie swoją relację z Panem Bogiem. Pozdrawiam, szczęść Boże.